Witam w kolejnym odcinku pozytywnego podcastu w serii Złota Księga Saint Germain. Prosto i zrozumiale. Rozdział ósmy. Rozdział ten skupia się na potężnej mocy wdzięczności i na tym, jak może ona całkowicie odmienić nasze życie. Autor wyjaśnia, że kiedy świadomie wyrażamy wdzięczność, to otwieramy się na jeszcze większe dary od wszechświata. I w tym rozdziale uczymy się, że wdzięczność jest kluczem do przyciągania jeszcze większego dobra i jest sposobem na utrzymanie pozytywnej energii w naszym życiu. Wdzięczność to magnetyczna siła. To jeden z najsilniejszych sposobów na wzmocnienie mocy I am, ja jestem. Kiedy jesteś wdzięczny za to, co już masz, to wysyłasz sygnał do wszechświata, że jesteś gotów na jeszcze więcej. To jak magnetyzm. To, na czym się skupiasz i za co wyrażasz wdzięczność, automatycznie przyciąga do ciebie więcej podobnych rzeczy. I jeśli jesteś wdzięczny za zdrowie, to przyciągasz więcej zdrowia. Jeśli za obfitość, to obfitość będzie do ciebie płynęła. Wdzięczność to nie tylko narzędzie do przyciągania, to jest także sposób na zmienianie swojego nastawienia do życia. I kiedy zaczynasz dziękować za nawet najmniejsze rzeczy, to zmienia się twoja perspektywa. Zamiast narzekać i koncentrować się na brakach, zaczynasz dostrzegać to, co już masz i twój umysł automatycznie przestawia się na pozytywną energię. I to, co kiedyś wydawało się przeszkodą, zaczynasz postrzegać jako okazję do nauki i rozwoju. Wyobraź sobie, że w pracy spotyka cię trudna sytuacja. Projekt, nad którym pracujesz, nie idzie zgodnie z planem, masz opóźnienia, no i stres zaczyna cię przytłaczać. W normalnych warunkach zacząłbyś narzekać, frustrować się i czuć, że wszystko idzie źle. Ale jeśli zastosujesz zasadę wdzięczności, to możesz zacząć inaczej myśleć. Jestem wdzięcznością za wyzwania, które uczą mnie cierpliwości i umiejętności rozwiązywania problemów. I dzięki takiemu podejściu nie tylko zmienisz swoją energię, ale także zaczniesz dostrzegać rozwiązania, które wcześniej były poza twoim zasięgiem. Autor sugeruje nam stosowanie afirmacji wdzięczności jako sposobu na codzienne wzmacnianie swojej pozytywnej energii. Możesz zacząć dzień od prostej afirmacji. Ja jestem wdzięcznością za wszystkie dobre rzeczy, które mnie otaczają. To działa jak reset dla twojego umysłu i pozwoli ci zacząć każdy dzień z pozytywną energią. W ten sposób przekształcasz swoje podejście do życia, koncentrując się na tym, co już masz, a nie na tym, czego ci brakuje.
My często zapominamy, jak potężnym narzędziem jest wdzięczność, a zamiast narzekać na codzienne trudności, powinniśmy zacząć dostrzegać, ile rzeczy w naszym życiu działa dobrze. Przykładowo zdrowie, relacje, możliwości, które nas otaczają. Ty już tam najlepiej wiesz, co w twoim życiu działa dobrze i zawsze coś znajdziesz. A wdzięczność to klucz do zmiany twojego życia, bo przenosi cię z mentalności braku do mentalności obfitości. Co więcej, wdzięczność pomaga w trudnych momentach, kiedy umiesz dziękować za wyzwania, które spotykasz, to przestajesz widzieć je jako przeszkody i zaczynasz traktować je jako okazję do wzrostu. Ten rozdział to przypomnienie, że wszystko zaczyna się w twojej głowie. To, co myślisz i czujesz, ma ogromny wpływ na to, jakie doświadczenia przyciągasz do swojego życia. Wdzięczność to bardzo prosta praktyka, którą możesz zacząć stosować od razu. Nie wymaga ona jakiegoś strasznego wysiłku, a efekty mogą być zdumiewające. I jeśli regularnie wyrażasz wdzięczność, to twój umysł i serce zaczynają rezonować na wyższych wibracjach, przyciągając więcej dobra. Jeśli chcesz zmienić swoje życie na lepsze, zacznij praktykować wdzięczność. Codziennie znajdź chwilę, żeby podziękować za to, co masz. Zobaczysz, jak ta mała zmiana zacznie przynosić wielkie rezultaty. Warto zanurzyć się w tę wiedzę, bo wdzięczność to najprostszy sposób na wprowadzenie pozytywnych zmian w każdym aspekcie życia. Dziękuję za to, że tutaj jesteś.